Przede wszystkim wydaje mi się, że na tej dzisiejszej konferencji pokazano dwa istotne elementy. Po pierwsze, że mamy do czynienia z oszczędzaniem w złocie, a nie z inwestowaniem. Ci, którzy chcą inwestować, no to rzeczywiście bardzo przyglądają się temu, na ile papierków z podobiznami różnych prezydentów Stanów Zjednoczonych można uncję złota zamienić. Natomiast oszczędzać, czyli dzisiejsze nadwyżki przechowywać w jakiś bezpieczny sposób, to zupełnie co innego. Bo jak oszczędzamy na starość, jak już będziemy zniedołężniali, ewentualnie nie zrobiliśmy odpowiedniej ilości dzieci, które miałyby się nami jak zaopiekować, no to wtedy musimy stawiać na rozwiązania bezpieczne. I taka grudka złota, mała sztabka, bo w tej chwili już mogą być sztabki jednouncyjne, to jest bezpieczne oszczędzanie. A po drugie, musimy dokonać wyraźnego rozróżnienia między złotem fizycznym, o tym, o czym mówił słynny cynik 9, a złotem papierowym, to znaczy papierem, na którym jest napisane jestem złoto. Bo tak naprawdę na tym złocie papierowym to dzisiaj trwają takie same spekulacje różnego rodzaju, jak na innych papierach wartościowych, na przykład na akcjach różnego rodzaju spółek czy na obligacjach rządowych. I to jest zupełnie inna sprawa. Od 2008 roku, czyli po wybuchu kryzysu w sektorze finansowym, odbyło się na świecie wiele różnych konferencji na temat stworzenia nowego pieniądza światowego. I na każdej z tych konferencji, bez względu na to, ilu noblistów przyjedzie i jakie poglądy reprezentują, to mówiono o tym, że pieniądz nowy, jakby miał kiedyś powstać, będzie musiał mieć jakieś odniesienie do czegoś. I zawsze mówiono w tym kontekście również i o złocie. Podsumowanie dzisiejszej konferencji było takie, że stosunek do złota jest stosunkiem do rządu. Jak kupujesz złoto, to znaczy, że rządowi nie ufasz, albo może na odwrót. Jak bardzo ufasz rządowi, no to ufaj papierkom, które ten rząd emituje. No ale jak nie ufasz, to się zastanów, co z tym fantem zrobić.